Hejka! trzydzieści dni w Azji solo, dzień czwarty. A ja zaczynam już z samego rana. Jest godzina siódma, a ja właśnie przybyłam do rezerwatu pand. I o takiej godzinie też polecam przybywać, ponieważ wtedy pandy są jeszcze w miarę aktywne, a o dziesiątej robi się już masa tłumu i podkreślam, naprawdę masa tłumu. Sam rezerwat ogromny, jest gdzie chodzić, no jest co oglądać, pandy są. Co prawda nie zawsze wszystko widać, ale, ale widać. Ogólnie sam dojazd do rezerwatu z centrum miasta zajmuje dość trochę, więc na pewno warto to brać pod uwagę. Mi zwiedzanie zajęło około dwóch i pół godzin, ale można to zrobić zdecydowanie szybciej, jak i zdecydowanie dłużej. A tu jeszcze taka fajna panda kawka, no i lecimy zwiedzać miasto. Wczoraj zobaczyłam tylko jeden park i okolice jednego mostu, a Chengdu okazało się naprawdę bardzo fajnym miastem. Serio, nie spodziewałam się, że aż tak mi się spodoba. I pogoda piękna, naprawdę. Nawet niebo było niebieskie. I nawet jak na mający aktualnie miejsce w Chinach Golden Week, no nie czułam tego, nie było wcale takich tłumów. No ale te skutery na chodnikach. Potem już chwila przerwy na jedzenie i robienie sesji zdjęciowych z dziećmi. A jedzenie standardowo, ostre, no wszędzie mi dosypują chili, wszędzie. A potem jeszcze trochę pand, jeszcze trochę chodzenia i powoli kierowałam się już do hostelu. Ogólnie powtórzę się, ale naprawdę dalej jestem w szoku, że aż tak mi się to miasto spodobało. Ogólnie nie kładłam tutaj jakichś nie wiadomo jakich oczekiwań, bardziej była to jako baza wypadowa, ale nie, naprawdę. Chengdu oficjalnie zostało moim ulubionym miastem w Chinach. A, pamiętacie, jak przed chwilą mówiłam, że nie czuję tłumów podczas Golden Week? To zapomnijcie, cofam to. I akurat trafiłam na syczuański hotpot w hostelu. Bardzo smaczny, polecam. Chociaż sama bym raczej tego nie zjadła. A na koniec jeszcze spacer pod most Anshun. No i przy okazji udało mi się zaliczyć bardzo fajną sesję zdjęciową. Zdjęcia oczywiście na Instagramie. I tym oto akcentem też żegnamy się z Chengdu, ponieważ jutro rano ruszam już do kolejnego miasta, więc dzień czwarty, Chengdu, to by było na tyle. No to w takim razie do jutra. Pa, pa!